Barghest nie odszedł wraz z ciemnymi wiekami. Jego duma, groza i głód pozostał wiecznie żywy i powrócił wraz z fantazją Dungeons and Dragons w nowej demonicznej formie. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku wpadł w ręce twórców D and D. Zobaczyli w nim potencjał. Barghest w Dungeons and Dragons stał się śmiertelnie niebezpiecznym demonem z Gehenny. W świecie D and D to istota o podwójnej naturze. Z wyglądu przypomina potwornego, humanoidalnego wilka lub hybrydę goblina i wilkołaka. Jest silny, zwinny i okrutnie inteligentny, ale jego najgroźniejszą zdolnością jest polowanie na duszę. Barghest bowiem żywi się esencją istot żywych. Po zabiciu ofiary potrafi spożyć jej duszę, co daje mu siłę i pozwala ewoluować. Zatem w zapomnianych krainach Barghest jest istotą, która gdy trafia na nasz plan, rozpoczyna wielką ucztę na duszach swych ofiar, by stać się potężniejszy i osiągnąć ostateczną demoniczną formę. A najpotężniejsze z nich mogą po odpowiedniej ofierze i rytuale przekształcić się w Yeenoghu, demonicznego księcia bestii i gnoli. Opuszczając ciemne wrzosowiska i trakty Anglii oraz płaszczyznę Gehenny, trafiamy wprost na naszą słodką słowiańszczyznę. Tutaj również zadomowił się motyw czarnego ogara. Choć nie mamy jednego imiennego Barghesta, to czarne psy i wilki często towarzyszyły bóstwom śmierci i zaświatów, jak Welesowi choćby. Dusze zmarłych mogły też czasem ukazywać się pod postacią zwierząt. A motyw upiornego psa, który wysysa życie lub zwiastuje nieszczęście, jest obecny w wielu ludowych podaniach. W demonologii zaś motyw psa jako służebnika złych mocy lub samego wcielenia demona nie należy do rzadkości. Czarne psy często towarzyszyły bowiem czarownicom lub były przez nie wysyłane. Barghest wpisuje się w ten motyw idealnie. Mam nadzieję, że bajanie o Barghestie było dla was miłą odskocznią od dnia codziennego i zostawicie po sobie ciekawe komentarze, łapki w górę i subskrypcje. Dla nas to paliwo i możliwość ciągłego rozwijania Gildii Bajarzy. Dzięki wielkie i do mrocznego usłyszenia.